Siemaneczko, cześć, witajcie serdecznie na bocznym kanale TomSweedek, a na Maniak Gaming jeszcze nie zdjąłem dobrze koszulki, nagrałem tak naprawdę ostatni odcinek w tym oto rumie. Dlaczego? Dlaczego jeszcze mnie zmorzyło, żeby jeszcze nagrać, słuchajcie, jeden odcinek? Dlatego, że nagrałem drugi odcinek, słuchajcie, troszkę tak nie po kolei, bo nakręciłem najpierw odcinek jakieś dobre 2-3 lata temu odnośnie okularów 3D. Jak przedstawiałem, niektórzy już mogli obejrzeć ten odcinek, dla wspierających już był dostępny jakieś dobre 2-3 lata temu. Jest na kanale Maniak Gaming, za jakiś czas będzie opublikowany publicznie, ale przed tym chciałem Wam przedstawić, żeby to szło po kolei. FDS-a, czyli Family Disk System, słuchajcie, czyli nic innego jak stację dyskietek do Famicoma, tak, do Famicoma. Też okulary 3D były dołączone, które przedstawię też jak najbardziej, bo chociażby w takiej grze 3D Rally jak najbardziej, słuchajcie, okulary były wspierane i tą głębię trójwymiarowości można zobaczyć, uświadczyć na konsoli 8-bitowej, więc tutaj super. Co? Mamy podłączonego Famicoma. Jak widzicie, jest tutaj, no, co tu jest? Adapter RAM, który z 32 KB dodatkowo dorzucał. No, ale między innymi też mamy fajny tutaj, no zobaczcie, na przemian Mario lata z Luigi i się kłócą, kto włączy, kto włączy, kto wyłączy, słuchajcie, napis Nintendo Please Set This Card, tak więc no miłe dla oka, jak najbardziej lubię to. I co? Były dwie rodzaje, słuchajcie, taki szybki ten info odnośnie tego właśnie FDS-a. Były dwa rodzaje dyskietek, jedne jak widzicie żółte, drugie niebieskie. Przede wszystkim niebieskie się charakteryzują, że już miały tą, słuchajcie, blaszkę i po prostu tak się nam dyskietki nie niszczyły, więc na dłużej nam starczyły. Przede wszystkim plusy takiej dyskietki, no to wtedy do 89 roku były większej pojemności. Dlaczego? Bo po 89 już te kartridże więcej, słuchajcie, nam zajmowały, ale początkowo 8 kilobajtów, słuchajcie, zajmowała gra Galaxian, tak więc no tutaj na jednej stronie 56 kilobajtów, na drugiej kolejne 56, więc daje nam 112 kilobajtów przestrzeni, więc no dla twórców gier zdecydowanie bardziej mogli się popisać, robiąc nam bogatsze gierki. Co jeszcze dodatkowo, to kolejny kanał syntezatora dźwiękowego, więc lepiej się to prezentowało. Możecie zobaczyć na głównym odcinku, jaka jest różnica, słuchajcie, pomiędzy grą z kartridża, tą samą grą, a dyskietkową. Tak więc no, różnica w dźwięku była zdecydowanie lepsza, bo więcej detali w tym samym dźwięku, w tej samej melodyjce mieliśmy. Tak więc większa pojemność, lepsza ścieżka dźwiękowa, lepsza melodyjka. Niestety dużo wad. Piractwo zjadło po jakimś czasie też, ale przede wszystkim no, kartridże wypchnęły, bo po 89 roku pojemność zdecydowanie podskoczyła, więc no, więcej mogli upchnąć, ale też zapis gry się pojawił od, słuchajcie, Square Enix, od Final Fantasy, już bateryjkę wsadzili, więc zapis gry też był, tutaj też był od razu z automatu, więc na początku dyskietki były po prostu tańsze, lepsze. Jedyny minus też, no to wczytywały się, no dyskietki się nam wczytywały, ale to jest zdecydowanie lepiej, szybciej, płynniej niż, słuchajcie, w przypadku Amigi, no w szczególności, że jak tam mieliśmy po 8 dyskietek, po 6 dyskietek w grze, no to tutaj nie więcej niż jedna dyskietka po prostu to gra, tak więc, a nawet na tych pierwszych grach mogliśmy sobie zapisywać grę na stronie A, a drugą grę na stronie B. Też to było tanie, bo słuchajcie, nagranie takiej gry, kupienie czystej to jest $12 było, nagranie nowej gierki to $3, a sam cartridge, słuchajcie, wtedy kosztował $30. No, różnica jest. A kupienie nowej gry już nagranej z okładką, jak chociażby ten Super Mario czy ten 3D Hot Rally, to około, słuchajcie, 15, to koszt 15-20 dolarów. Tak więc tak czy siak była różnica kupienie nowej gry niż tego samego odpowiednika na kartridże. No i większa pojemność. Te gry też się ciupkę różniły od tych wersji kartridżowych, co było fajne, bo czym więcej rozmaitości dla mnie, tym lepiej, bo jest o czym mówić, jest to większy zajob. Tak więc fajnie, no fajnie, z biegiem czasu sprzęt nie wytrzymał, kartridże je zjadły i tyle, bo były w końcu później po jakimś czasie tańsze w produkcji i już miały zapisy stanów z gier. Ale taka ciekawostka, no taka ciekawostka, Famicom miał stację dyskietek, miał swoją klawiaturę, Nintendo do tego dążył, ale że nie było większej zajawki na to, zainteresowania, w szczególności, że wtedy komputery domowe mocno się nam rozpychały po łokciach, jak dobrze wiecie, Amstrady, Commodore, Amigi, Atari, no to jeszcze Nintendo coś próbował, ale był kryzys i coś musieli wymyśleć, dlatego Troszkę to przekształcili i też można z Famicoma, słuchajcie, zrobić fajny komputer. Te programy też były edukacyjne, wykorzystujące klawiaturę, ale o klawiaturze też kiedyś wspomnę, bo też kiedyś ją posiadam, więc też kiedyś filmik zrobię, ale to już w lepszych warunkach, słuchajcie, bo nie w takich spartańskich, jak już nie mam tutaj praktycznie narzędzi do pracy. Ale jest fajnie. No i co? Czy taki Famicom, czy takiego FDS-a można podłączyć, słuchajcie, do Pegasusa? Pewnie można, ale trzeba byłoby rozkręcić, słuchajcie, i zdjąć obudowę i wtedy podłączymy. Dlaczego? Niestety ten adapter tutaj, te wyżłobienie niestety od obudowy naszego polskiego Pegasusa uniemożliwia podłączenie prawidłowo, bo niestety kąt no tutaj nam nie pozwala, jest za wysoko, ale po odkręceniu Pegasusa z pewnością byśmy mogli to uświadczyć. Ale nie będę go rozkręcał, tak jak mówiłem na filmie, plomba gwarancyjna cały czas tu jest i nic nie chcę grzebać, póki działa, póki jest plomba, po co tam zaglądać. Z czasem tak czy siak będę musiał zajrzeć, ale to wszystko z czasem. No i co? Dlaczego po takiej przerwie dopiero to nagrywałem? Bo musiałem dorwać pudło, słuchajcie, dorwałem pudło, w końcu się udało, jak widzieliście, zamieniłem kolejne PlayStation, a czy kolejne PlayStation 5 zamieniłem, słuchajcie, na retro sprzęty. Też ten odcinek można zobaczyć na bocznym kanale TomSweedek, obczaić, na jakie dokładnie sprzęty zamieniłem, ale w tym też był właśnie Family Computer Disk System. Ciężko było mi dorwać w tym okresie przez 3 lata same pudło, tak? Same pudło z instrukcjami, tutaj wszystko jest na legalu, tak więc cieszę się niezmiernie. Dorwałem, ale samego pudła nie dorwałem. Dorwałem po prostu drugiego Family Disk System, tak więc mam dwa i się cieszę, i się cieszę. Jeden już był naprawiany, bo też dużym minusem były, słuchajcie, gumki, które ten mechanizm, tam są gumki, takie normalne gumki, recepturki, które ten mechanizm wyjmowania, włączania dyskietek, te gumki parciały po dłuższej przerwie, nieużytkowaniu. Wiadomo, guma parcieje, więc nawet jak zobaczycie, sobie zawiniecie jakąś kabel w gumę, zostawcie na 2-3 lata, to ta guma rozpada się w ręku. No i niestety też taki był mankament w tych urządzeniach, ale te gumki się łatwo wymienia. Jakby ktoś chciał wymienić, to zostawcie komentarz, ja mogę Wam dać namiar do osoby, która rzetelnie taki sprzęt nam naprawi za dobre pieniądze. No nic, cieszę się, zobaczcie pełny odcinek na Maniak Gaming, no bo tutaj będzie teraz większa seria o konsolach 8-bitowych, w szczególności, że już wcześniej Wam pokazałem Pegaza na prezentacji tego oryginalnego, właśnie tego w boksie. Nostalgicznie mocno omawiałem to, no bo jak najbardziej sercem jestem z tą konsolą, ale ogólnie kocham 8-bitowce, jeszcze bardziej 16-bitowce, ale od 8 bitów się zaczęła moja przygoda. Powiedzmy, że się zaczęła, bo tak naprawdę pierwszą grą, jaką zobaczyłem, to był pyk, pyk. Odbijanie po prostu piłeczki pałeczkami na czarno-białym telewizorze, ale to o tym kiedy indziej. Tak więc wjechał Pegasus, wjechał Family Computer, jakiś czas temu już był NES, ale o NESie też porozmawiamy. Pokażę jeszcze okulary 3D, pokażę jeszcze klawiaturę, ale do tego też trzeba zebrać dodatkowe informacje, bo z klawiaturą nie jest tak łatwo, w szczególności, że tam wszystko jest z krzaczkami, oprogramowanie nie pasuje te europejskie, bo w Europie słuchajcie, jeżeli mówimy o Pegasusie, dobrze wiecie, że Pegasus wyszedł też nam w formie klawiatury. No właśnie, to wszystko jest wzorowane na oryginalnym, słuchajcie, na oryginalnej klawiaturze do Famicoma, ale już ten system europejski nie pasuje do klawiatury. No nic, takie mankamenty, ale to ja to wszystko przeskoczę i jakoś Wam przedstawię. Cieszę się niezmiernie, że mogłem Wam przedstawić ten sprzęt, bo ten sprzęt zawita jak najbardziej do kolekcji. No i jest to taki powiew lat 80. Ładnie się to wszystko prezentuje. Są gierki, są kartridże, jest elegancko, jest telewizorek. Zazwyczaj proponuję podłączać taki sprzęt do CRTK dla większej nostalgii, dla ładniejszej nawet chociażby grafiki, no bo tutaj ten, wiadomo, LCD już bardziej pokazywał niedoskonałości, prawda? A tutaj no CRTK to CRTK, to kinesko, prawda? A nie matryca. Ale słuchajcie, dlaczego to przedstawiam na LCD? Dlatego, żebyście wy chociaż mogli zobaczyć ekran, bo jakbym to na CRT-ku, to niestety częstotliwość by nam nie pozwalała dostosować współczesnej kamery. No nic, super, super elegancko. Tak więc cieszę się, że mogłem Wam to przedstawić. Kolekcja retro rośnie i będzie rosła, ale jak zawsze brakuje mi cały czas tych 7 konsol do spełnienia marzeń. Nie żartuję oczywiście, pomału tych konsol jeszcze więcej brakuje, bo chcę zebrać wszystkie playaki, wszystkie konsole z PlayStation, Nintendo, słuchajcie, Amigi, Xboxa i do tego małymi kroczkami dążę, ale tych konsol jeszcze jest, a cena retro rośnie, prawda? No dużo mi brakuje jeszcze w Sedze, bo Sega to tam Miała rozmach w latach 90., w latach 80. wypuszczania tego sprzętu, przystawek różnego rodzaju, to też pewnie po dupie dostała z perspektywy czasu i dlatego już tej firmy nie ma, bo troszkę nieprzemyślane sprawy robiła. Ale jak najbardziej Family FDS, słuchajcie, fajnie sprawdzał się. Szliśmy do takiego kiosku i legalnie, normalnie sobie nagrywaliśmy gierkę, czy to na stronę A, czy na stronę B. Nawet nieraz dwie gry się mieściły na dyskietce, zależy od pojemności. Tak więc fajnie było, lecz się zmyło. Pozdrawiam, trzymajcie się ciepło, cześć!